Siemaneczko mordki. Zostaw łapkę, subskrypcję i dzwoneczek. A dzisiaj Wam pokażę, jak działa ekspres przelewowy. Ale powiedzcie w komentarzach, czy ten krawat pasuje do tego dresu. Zobaczcie. Tu mam ekspres, wodę, a nie mam kawy mielonej. Tu woda jest, może kamerkę miałem pod złym kątem. Tu jest ekspres, a tu jest herbata. Nie mam niestety kawy e, sypanej. Teraz zobaczcie. Tak on mniej więcej z tej strony wygląda. No, tutaj jest ekspres. Tego nie używam praktycznie. Czekajcie, ja sobie kabel wezmę, to przerzucę przez ten, bo ta wtyczka jest taka ciężka, że mi go ściąga. O! I teraz co my mamy? Tutaj jest zbiornik na wodę. W tym miejscu zbiornik na wodę. Tu jest koszyk na kawę. I tu są rurki. W tej rurce jest grzałka i zaworki. Czyli działa tak jak piec centralnego. Zaworek się otwiera, wpływa woda do e, rurki. Zaworek się zamyka, woda się gotuje, powstaje ciśnienie i drugim zaworkiem nam wypycha wodę. E, o, tędy przez tą, przez ten prysznic tutaj. Mam nadzieję, że to wszystko widać. Podobno większość rzeczy, co pokazuję, widać. Spróbuję nalać wody. Nie wiem, czy nie porozlewałem, ale zdaje się, że nie. Ło, przelewa się. Kubek postawię. Wkładam teraz herbatę tu do tego koszyka. E, I teraz tak. Zamkniemy to. Włączymy ten ekspres. To jest guzik do włączania. Tylko że on jest na tyle lekki, ten ekspres, że muszę go przytrzymać. O. I zaraz zobaczymy, co będzie się tutaj działo.
O, jak słyszycie, woda się tam gotuje i zaczyna sobie tutaj lecić. Postawiłem może zły kubek, ale postawiłem przezroczysty, żebyście go widzieli, jak sobie tam kapie. Natomiast ja w tym ekspresie nie robię kawy, bo mamy ekspres ciśnieniowy. O, może troszeczkę szumi, jak w centralnym, i coś tam kapie. Czyli tak działa ekspres ciśnieniowy. Prosta zasada. To nie ma nic skomplikowanego w tych ekspresach. To jest ekspres na jedną filiżankę, na jedną szklankę, nie wiem. Tu właściwie od niego też jest gdzieś kubek termiczny, o. To jest kubeczek termiczny od tego ekspresu. Nie wiem, ile on może mieć. Z trzysta pięćdziesiąt mililitrów, więcej nie ma. Coś tam naleciało? A, trochę naleciało. Herbata w ekspresie ciśnieniowym. Dobra, cześć mordeczki, trzymajcie się. Chciałem wam pokazać zasadę działania ekspresu ciśnieniowego. Pozdrawiam, zostaw subskrypcję, łapkę i dzwoneczek. Cześć, trzymajcie się mordy. A broda zostaje.